Po pierwsze, zaprogramuj się na sukces. Aby się pozbyć tłuszczu z brzucha, musisz zejść do odpowiednio niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. Niestety, tłuszcz z brzucha schodzi na końcu. Dlatego musisz wierzyć, że ci się uda, bo gdy będziesz wierzyć w to, że schudniesz, to w trudnych momentach się nie poddasz, a gdy będziesz mówić, że jesteś beznadziejna i że pewnie ci się nigdy nie uda, to gdy napotkasz pierwszą przeszkodę, niestety polegniesz. Tak działa ludzki umysł. Druga zasada, wybieraj produkty jednoskładnikowe. Pomidor to pomidor, papryka to papryka, woda to woda, szynka wieprzowa to szynka wieprzowa. To są produkty o niskim stopniu przetworzenia i przede wszystkim nie zawierają żadnych konserwantów, wzmacniaczy smaku i innych różnych dziwnych dodatków, o których często nie mamy zielonego pojęcia, czym one są. Dlatego skup się, aby większość Twojego koszyka, większość Twojej diety stanowiły produkty jednoskładnikowe. Kolejna rzecz, nie pij płynnych kalorii. Niezależnie czy to jest tłuszcz dolewany, soki czy też szejki. Oczywiście szejki czy smoothie najlepiej w formie półpłynnej mogą dobrze się sprawdzić w naszym jadłospisie, jeżeli nie mamy zbyt dużo czasu na gotowanie. Natomiast te same składniki ze smoothie czy też szejka warto zjeść w formie niezblendowanej. Wtedy taki produkt będzie po prostu lepiej sycił. A tu głównie chodzi o głód i sytość, bo największą przyczyną braku efektów w odchudzaniu jest to, że czujemy się głodni i zaczynamy jeść więcej. Dlatego my chcemy czuć większą sytość, mniejszy głód, a nie picie płynnych kalorii może w tym pomóc. Cukier z owoców i warzyw jest ok, ale musisz unikać dodawanych cukrów. Dlatego znowu musisz czytać etykiety, żeby zobaczyć, czy nie ma tam ukrytych cukrów. A jeżeli chcemy posłodzić naszą herbatę, naszą kawę, czy też nasz deser, to warto tutaj użyć słodzików, które nie zawierają cukru, zamiast używać miodu, cukru brązowego, czy też białego. Kolejna sprawa, kilogram warzyw dziennie. Oczywiście ty nie musisz jeść kilograma warzyw, natomiast jeżeli masz problemy z głodem i apetytem i nie możesz schudnąć, to warto to wprowadzić do swojego życia. I to również się tyczy owoców. Możesz zrobić tak, że jesz na przykład 200 gramów owoców, a 800 gramów warzyw. I w taki sposób nie tylko zwiększysz odżywczość swojej diety, ale również objętość oraz zwiększysz podaż błonnika. A badania pokazują, że zwiększenie ilości błonnika oraz objętości naszych posiłków zwiększą sytość naszej diety. Ktoś może powiedzieć, że wystarczy wtedy jeść więcej kalorii, ale gdy my mamy zastój w odchudzaniu i nie możemy schudnąć, to my nie chcemy jeść więcej kalorii, tylko chcemy jeść mniej, aby ten zastój przełamać.
Dlatego zwiększając ilość warzyw oraz owoców w naszej diecie, nie zwiększamy tak bardzo kaloryczności naszej diety, ale w znaczącym stopniu zwiększamy sytość. I wtedy możemy obcinać kalorie z innych produktów, dzięki czemu dojdzie do redukcji. Kolejna rzecz, przerywany post, wprowadzenie do naszej diety protokołu 16-8 lub też dłuższych postów. O tym, jak przerywany post może nam pomóc w odchudzaniu, mówiłem w innych filmach, ale też w moim najnowszym kursie, dlatego zostawiam Wam link w opisie filmu. Kolejna zasada, nie bądź na diecie, tylko zmień nawyki żywieniowe na stałe. I to jest kluczowa rzecz, bo my często wprowadzamy jakąś dietę tylko na jakiś okres czasu. I często próbujemy głupich diet, detoksów, diet 1000 kalorii, co może spowodować szybką utratę masy ciała, ale też jest gwarantowany efekt jojo. Dlatego takie bycie na diecie nie pozwoli Ci osiągnąć wymarzonej sylwetki i utrzymać ją raz na zawsze. Dlatego musisz wprowadzić zmiany żywieniowe oraz w swoim stylu życia na stałe. Wtedy, gdy osiągniesz swoją wymarzoną sylwetkę, to utrzymasz ją na stałe, a o to nam chodzi. Dlatego też nie wybieraj sobie diety, której nie jesteś w stanie stosować do końca życia. Wybierz taką dietę, w której produkty są dla Ciebie smaczne i że widzisz siebie na przykład za 5-10 lat stosując tą samą dietę. A jak jesteśmy przy diecie, to kolejna ważna zasada, pozwalaj sobie na niezdrowe produkty. Bo podejście takie, że nie jem słodyczy do końca życia, w 99% nie sprawdzi się, bo prędzej czy później dojdzie do tego, że zjemy jakiś słodycz. Dlatego warto je uwzględnić w swoim planie żywieniowym, bo gdy jakiś słodycz będzie częścią naszej diety, to on nie będzie tak zwanym zakazanym owocem i wtedy też nie będzie nas tak ciągnęło do słodyczy i niezdrowych produktów. Dlatego zaplanuj sobie raz na jakiś czas wprowadzenie do diety takiego niezdrowego w cudzysłowie produktu. A jak często, to zależy od osoby. U niektórych sprawdzi się raz na tydzień, a u niektórych raz na 3 tygodnie. To musicie przetestować u siebie. Kolejna ważna zasada to 8 godzin snu. Badania pokazują, że czym mniej śpimy, tym podejmujemy gorsze decyzje żywieniowe, ale też więcej jemy. I ważne jest, żeby te 8 godzin było dobre jakościowe, bo na przykład osoby pracujące na zmiany, na nocki, niestety one nie mają jakościowego dobrego snu z tego względu, że śpią na przykład w dzień. A niestety sen w dzień nie będzie tak dobry jakościowo jak sen w nocy. Kolejna rzecz, jedz około 2 gramy białka na kilogram masy ciała. Badania tutaj jednoznacznie pokazują, że diety wysokobiałkowe są najskuteczniejsze w kontekście redukcji masy ciała, a w badaniach wyszło, że podaż około 2 gramy białka na kilogram masy ciała będzie optymalnym wyborem dla większości osób. Oczywiście, jeżeli celem jest pozbycie się opornego tłuszczu. Oczywiście dieta to nie wszystko. Trzeba też zadbać o aktywność fizyczną, ale ja Polecam Ci robić spacery. Spacery są jedną z najskuteczniejszych form aktywności fizycznej w celu odchudzania. Z tego względu, że spacery nie obciążają naszego układu nerwowego, spacery może wykonywać praktycznie każdy i możemy taką aktywność wykonywać codziennie. Dlatego zamiast zajeżdżać się treningami na siłowni, spróbuj spacerować godzinę dziennie. I kolejna i może najważniejsza zasada to jest cierpliwość. Nikt z nas nie przytył w jeden dzień, więc też nikt z nas nie schudnie w jeden dzień. Odchudzanie, zwłaszcza z brzucha, to proces długofalowy, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość i też się cieszyć samym procesem. Musimy lubić to, co jemy, musimy lubić naszą aktywność fizyczną, musimy to wszystko lubić. Wtedy też jesteśmy w stanie wytrzymać w gorsze dni, a dzięki czemu mamy zagwarantowany sukces.